Witam Was bardzo serdecznie, Sebastian Mika, P T and Train. Dzisiaj porozmawiamy sobie o bólach kręgosłupa piersiowego i o pewnym przypadku, który jakiś tam czas temu trafił do mnie i był to przypadek właśnie bólu w odcinku piersiowym związanym z niestabilnością w tym odcinku. Uraz był taki, że kiedyś upadł z dużej wysokości na plecy i po jakimś tam dwóch, trzech tygodniach przeszedł mu ten ból, ale notorycznie, kiedy ćwiczył gdzieś tam na siłowni, czy jak ćwiczył tam swoje rzeczy, nie będę tam wdrażał się w szczegóły, to ten ból mu się na, na nowo pojawiał. Był to ból w odcinku piersiowym po stronie lewej. I był różnych specjalistów. Część tych specjali-, tych specjalistów go masowała, część tych specjalistów wykonywała techniki, e, mobilizacyjne, tak jak pacjenci to mówią, chrupanie, ale właśnie te szybkie mobilizacje. E, część z tych, e, był taki jeden nawet rehabilitant, który stwierdził, że to jest z jego głowy i wszystko jest związane ze stresem. I koniec końców trafił do mnie i po wysłuchaniu jego wywiadu, jego wcześniejszej historii, doszedłem do wniosku, że to nie chodzi o to, żeby go rozluźniać, a u niego był taki przypadek, że jak on sobie wisiał, bo czasami też tak pacjenci się odciążają, jak on sobie wisiał i się rozluźniał, to ten ból się wzmagał i był gorszy i bardziej go bolał. Ale jak wziąłem mu ciężarek i kazałem mu ten ciężarek sobie <clears throat> dźwignąć, przytrzymać nawet nad głową, tak, to ten objawy się poprawiały i czuł się dużo lepiej. Więc stwierdziłem, że <clears throat> być może, a też opowiadał, że właśnie w pracy czuł się lepiej, ale jak już rano był po pracy, rano czuł się dużo gorzej, potem w trakcie pracy mu się to poprawiało i tak notorycznie, ale jak dużo poćwiczył, no to w tym czasie tych ćwiczeń, szczególnie właśnie takie ćwiczenia, które wymagały od niego trzymania jakiegoś ciężaru przed sobą i stabilizowaniu tułowia, to wtedy ten ból się zmagał. Przeszliśmy przez te różne ćwiczenia i rzeczywiście okazało się, że on tak naprawdę tego odcinka piersiowego nie trzymał. I <clears throat> z racji tego, że to był młody, młoda osoba i młody sportowiec, przeszliśmy do ćwiczeń i dzisiaj te ćwiczenia Wam pokażę. Pierwszym ćwiczeniem było stabilizowanie brzucha. Więc wzięliśmy sobie gumę i delikatnie ciągliśmy przód, tył, tak żeby troszeczkę ustabilizować kręgosłup rotacyjnie. Tak? Wykonaliśmy dziesięć piętnaście powtórzeń.
bo u niego piętnaście i to samo na drugą stronę. Jak sobie to wykonaliśmy, wziąłem, wziąłem jeszcze ćwiczenia na brzuch. On mówi, że to kółko mu nie pasuje, więc ja mu pokazałem, jak to powinno wyglądać, jak powinien stabilizować sobie tułów, brzuch i odcinek piersiowy. Tak samo wykonaliśmy u niego osiem dziesięć powtórzeń, to już było jakiś czas temu. <clears throat> Później e, sprawdziłem u niego, jak wygląda stabilizacja przy podciągnięciach. U niego to te podciągnięcia wyglądały tragicznie, więc wziąłem, kazałem mu właśnie wykonać podciągnięcia z takim troszeczkę innym e, kątem. I jak sobie już tutaj wykonywał powolutku te podciągnięcia, to nauczyliśmy się, jak ten odcinek piersiowy stabilizować. I ostatnim ćwiczeniem, takim najtrudniejszym, było utrzymywanie pod kątem dziewięćdziesięciu stopni tułowia. Więc kilkanaście sekund utrzymał i to miał wykonywać sobie codziennie na siłowni i skonsultować się miał ze mną gdzieś około miesiąca po tych ćwiczeniach. I po miesiącu nie miał nic, nic go już nie bolało i bardzo mi dziękował za to właśnie, że mu z tym pomogłem i popatrzyłem na niego troszeczkę w inny sposób. Więc pamiętajcie, nie tylko masować, nie tylko gdzieś tam, żeby ktoś nam coś zrobił, ale musicie też sami coś od siebie dać i sami ćwiczyć, szczególnie właśnie kiedy te wasze mięśnie posturalne są słabe, trzeba je troszeczkę wzmocnić, tak? I mam nadzieję, że troszeczkę Wam objaśniłem takiego ogółu, jak na to czasami trzeba spojrzeć, że nie, to wszystko, nie wszystko jest tylko ze stresu, albo nie wszystko jest pospinane i yy, zmęczone. Czasami są po prostu mięśnie słabe i przez to, że są słabe, nasz organizm yy, po prostu się broni i spina ten mięsień. I wystarczy troszeczkę go wzmocnić i wtedy bardzo często dużo się jest w stanie poprawić i czasami to jest takie pstryknięcie palcami, normalnie magia. <laughs> Także polecam poćwiczyć. Nie mówię, że akurat te ćwiczenia, bo część z nich jest bardzo trudna, ale jak w wcześniejszych filmach pokazywałem, są też dużo łatwiejsze wersje podobnych ćwiczeń. Super. Dziękuję Wam za uwagę. Cześć.